Daj w prawo, sprawdzimy, czy półosie nie pukają, zawiniemy na skręconych kołach na maksa. Jesteśmy na prywatnym terenie, także pan powiedział znowu, że po parkingu możemy się przejechać. Tak wyglądają nasze nagrania w Niemczech, ale nie mamy prawa wyjechać tym samochodem na drogę publiczną. Tu nie ma wyjazdu, jakby co.
Tak, cofniemy sobie.
To dlatego, że auto nie posiada tablic. To częsty przypadek w Niemczech. Jeśli planujecie samemu sprowadzić samochód z tego kraju, przygotujcie się na podobne niespodzianki.
Pan mi opowiedział, że jeździła tym samochodem jego żona. Była jego drugim właścicielem i od 2 miesięcy samochód stoi po prostu w garażu i czeka na swojego nabywcę, bo kupili żonie po prostu inny samochód.
Nabywcę.
Pan się spieszy do biura, więc dał nam jeszcze 5 minut. Po prostu i mówi, panowie, albo rybki, albo pipki, jeździcie sobie, wiesz, dawaj tam jedziemy kawałeczek dalej za ten żywopłot. O, ma wspomaganie? Ma wspomaganie. Pokaż układ kierowniczy. Ma, bo były trójki właśnie z tego kontyngentu w 92, 3 roku, że były 1.4 bez wspomagania kierownicy.
Okej.
Strasznie się trzeba było nawalczyć i namachać, żeby cokolwiek z tym samochodem zrobić. Czterobiegowy automat, do trójki można sobie jeszcze tutaj w trybie manualnym, prawda?
Tak.
Albo 1, albo 2, albo 3 zmieniać. Rzadko się z tego korzysta, ale czasami w górach.
I ewentualnie dociągnięcia czegoś cięższego, co? Czy za bardzo nie?
No na przykład jak musisz motorówkę zwodować albo coś. Daj troszeczkę, o tak, postarajmy się przez tę bramę przejechać trochę bardziej dynamicznie. Hamulec będzie trochę nam tutaj hurgotał. Ale jezdnie też cisza, co?
Nie, tak, jest cichutko, naprawdę.
Daj na maksa, zrób takiego oberka po prostu na maksa skręconych kołach, o. Rzadkość w tamtych czasach automat, naprawdę to była też czysta ekstrawagancja. Także cieszę się ogromnie, że taki egzemplarz udało się znaleźć w środku nówka.
Jest nówka, naprawdę, szacun, naprawdę, że coś takiego jest w takim stanie po tylu latach.
No. To jest właśnie niemieckie podejście do tego. Pani jeździ, pani dba, pani się cieszy po prostu, że go ma. A jeszcze rzeczywiście to jest niby nic, ale jeżeli masz świadomość, że to jest ta wersja Pink Floyd, tym bardziej, jeżeli to jest youngtimer, to warto w coś takiego wchodzić.
Limitowana.
Nie masówka, tylko żeby on miał w sobie cokolwiek, nie?
Tak.
Czego inni nie mają. To jest niezwykle.
Nie, no naprawdę bomba, bomba, mega auto.
A jednocześnie jak chcesz sam dłubać, niezwykle prosty konstrukcyjnie.
Tak.
Wszystko zrobisz tutaj sam w tym samochodzie. Do wszystkiego jest genialny dostęp od strony mechanicznej. Super.
No i w sumie sądzę, że przebieg też taki może być realny, skoro użytkowała go starsza pani.
Tak. 144 tysiące przejechane. 95 rok produkcji.
Do tego auta tak, są opony zimowe.
Są koła całe.
Okej.
Mój drogi, kończymy? Puścimy pana do biura?
Kończymy. Kończymy, tak, nie będziemy panu zajmować więcej czasu.
Cieszysz się?
Cieszę się bardzo, naprawdę w szoku jestem, że powtórzę się kolejny raz, ale że <laughs> no takie auto naprawdę znaleźliście. Bomba, dla mnie naprawdę bomba.
Też się cieszę ogromnie. Z autorewersem. Czad.
Największą zaletą tego egzemplarza jest zarówno stan karoserii, jak i wnętrza. Technicznie też autu nic nie dolega. Golf z automatem to prawdziwa egzotyka. Szkoda tylko, że nie ma klimy i aluminiowych felg. Wtedy byłaby pełnia szczęścia.